Benedicite. Kolejne wskazania dla szafarza klasztornego, czyli osoby odpowiedzialnej za byt materialny klasztoru, za jego mienie. Kolejne osoby, które są przytoczone jego pieczy, polecone jego pieczy. <clears throat> Chorzy, goście, ubodzy. Czy to rzeczywiście wskazania dla kogoś, kto ma robić kasę, dla kogoś, kto ma prowadzić intratny biznes? Te wskazania uwrażliwiają nas na to, że gromadzenie dóbr materialnych ma mieć na celu przede wszystkim świadczenie miłości, a nie prowadzenie jedynie zyskownego, dochodowego interesu. Chodzi o człowieka i tego wszyscy mamy się uczyć. Myślę, że dzisiaj warto modlić się o takich ludzi, którzy są odpowiedzialni za struktury finansowe świata, którzy będą dostrzegali przede wszystkim człowieka. Święty Benedykt, patron Europy, to chce dzisiaj przypomnieć współczesnej Europie.